szesnaście par z gminy Nędza świętowało wczoraj wyjątkowe jubileusze – pięćdziesiątą i sześćdziesiątą rocznicę zawarcia małżeństwa. Cztery pary świętowały sześćdziesięciolecie małżeństwa. To Maria i Oswald Hajduczek, Jadwiga i Emil Broża, Teresa i Ernest Hadam oraz Edeltrauda i Alojzy Niestrój. Czy pan pamięta, jak się państwo poznali, kiedy się pan w, te, w tej pięknej kobiecie zakochał?
A, to już duże lata, to są duże lata. Byłem na muzyce w Babicach i tak my się zapoznali i szafa gra.
Szafa gra. Do dzisiaj, tak?
No, szafa gra, a meble tańczą.
Jak mówi pan Emil, w małżeństwie bywa roztomajcie. Najważniejsze jednak, że od sześćdziesięciu lat dzięki wsparciu specjalistów wciąż są razem i cieszą się zdrowiem.
Najpierw bych chciał moim lekarzom wszystkim podziękować za długie życie, co nas leczyli, wszystkim lekarzom z Raciborza, za te tak długie lata, że nas utrzymują przy życiu.
A proszę powiedzieć, czy państwo mają dzieci?
Oczywiście, czworo dzieci miałem, mam, mieliśmy. I mamy teraz sześć wnuków i trzech prawnuków.
W tym roku sześćdziesięciolatkowie, jak ich nazywam, to jest absolutny rekord, bo są cztery pary i pary, które są naprawdę w kondycji fizycznej, która pozwala im tutaj przyjść, które się cieszą pełną jasnością umysłu, pełną energią i takim poczuciem humoru. I to jest dla nas coś takiego, co jest zawsze bardzo budujące.
Par, które świętowały pięćdziesiąt lat po ślubie, było dwanaście. Jakie to było pięćdziesiąt lat? Szczęśliwe, pełne niespodzianek?
Szczęśliwy. Jak do tej pory to szczęśliwy.
Mhm. Ile y, państwo mają dzieci?
Dwoje. Córka i syna.
Wnuki?
Dwie, dwie wnuczki.
Mhm. A gdzie się państwo poznali? Jak to się stało, że się pan zakochał w takiej pięknej?
My się poznali w Babicach, bo my są oba z Babic. No i tak, tak my chodzili razem dwa lata, no i potem my wzięli ślub.
Pięćdziesiąt lat w ślubie, no, zgoda, miłość.
Mhm. Dzieci państwo mają i wnuki?
Dwóch, dwóch synów i córka.
Mhm. Co panią ujęło w mężu?
Mhm.
Kiedy go pani poznała?
U kuzynki na weselu. Męża kuzynki na weselu. No, nie wiem, tak to było, wyszło. <laughs>
Ale spodobał się.
No tak, bo jakby się nie podobał, to... <laughs>
Jakim okazał się mężem i takie najlepsze rzeczy związane z nim?
No, mężem dobrym, to można powiedzieć.
Wzruszenie ściskało gardła jubilatów, a dla pozostałych uczestników niezwykłej uroczystości spotkanie było bardzo budujące.
To jest coś, co pozwala wierzyć ciągle jeszcze w ludzi, że jeden człowiek nie jest egoistą, drugi też nie jest egoistą i mogą jeden drugi wzajemnie dla siebie żyć, wzajemnie czas poświęcać, wzajemnie być takim i odbiornikiem tych złych chwil, i odbiornikiem tych dobrych chwil. I takie pogodzenie wszystkiego razem powoduje to, że coś Zaiskrzy między ludźmi. No i to ta iskra trwa potem sześćdziesiąt lat. Raz jest większym płomieniem, raz ledwo, ledwo co tkli, ale patrząc na nich, to jeszcze ciągle bucha ogień.
Do gratulacji przyłączyli się poseł Henryk Siedlaczek oraz wicestarosta Andrzej Chroboczek, a w stronę jubilatów również my kierujemy nasze najlepsze życzenia zdrowia i spokojnego życia.